Wyobraź sobie, że patrzysz na akwarium, a w środku jest mała rybka i ewidentnie z tą rybką coś jest nie tak. Pływa ospale, wygląda ewidentnie na chorą. Podchodzisz bliżej i wtedy widzisz, woda jest mętna, brudna, pełna osadu. Co, co w takiej sytuacji robisz? Przecież jesteś dobrym człowiekiem, przynajmniej tak zakładam. Chcesz jej przecież pomóc, tak? Ale w jaki sposób jej pomożesz? Podasz jej suplementy? Wlejesz je do wody? Może nakarmisz rybkę lekarstwami? Czy może po prostu oczyścisz wodę w akwarium? Muszę przyznać, że naprawdę długo sam w swoim życiu nie wiedziałem, co to znaczy naprawdę oczyścić organizm. Widziałem slogany naturalny detoks, herbatka cud od jakiegoś influencera, wszędzie jakieś reklamy, adaptogeny, różnego rodzaju suplementy z błyskawiczną metką. Wszędzie to samo, hasła, obietnice, ale de facto zero realnej zmiany. I jak pewnie sami dobrze wiecie, być może sami tego doświadczyliście, większość z tego to całkowity, absolutny marketingowy bełkot, który nie ma nic wspólnego z zapewnieniem transformacji i realną zmianą. I wtedy po jedenastu latach szukania trafiłem na coś bardzo niepozornego, na roślinę, na algę, na pewną istotę, która na tym naszym pięknym globie żyje od dwóch miliardów lat. I to była pierwsza rzecz, która coś realnie, faktycznie zmieniła. I to nie tylko w moim ciele, w moim własnym osobistym zdrowiu, ale w tym, przede wszystkim w tym, jak patrzę na cały obraz zdrowia człowieka. Żyjemy w świecie, w którym oczyszczanie ciała stało się nie tylko modą, ale jednocześnie niezrozumiałym banałem. Od wielu lat mamy obsesję na punkcie suplementów. Witaminy, probiotyki, minerały, dwanaście tabletek dziennie. I dalej czujemy się jak przysłowiowy pies po przejściach. Mimo całej tej masy suplementów codziennie zdarza mi się słyszeć: nie mam energii, jestem cały czas spuchnięta, mam wzdęcia po wszystkim, nie mogę się skupić. Dlaczego? Bo zanim coś zacznie działać, ciało musi być gotowe, to znaczy oczyszczone. I te wszystkie opisane przeze mnie przed chwilą symptomy, które być może sami słyszycie wszędzie naokoło was, a może sami ich doświadczyliście, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia wieku, tylko sygnał, że nasze piękne ciało nie nadąża już z wyrzucaniem i eliminacją tego, co jest mu po prostu niepotrzebne. Nasza wątroba, nasze nerki, nasza skóra, nasza limfa, to wszystko zostało zaprojektowane w ten sposób, żeby nas ratować. Ale prawda jest taka, że większość z nas chodzi po tym pięknym świecie z mgłą mózgową, jelitami pełnymi złogów i wątrobą wołającą o litość. Jeśli codziennie, każdego dnia dorzucamy coraz to nowsze toksyny, które jeszcze mamy jako gatunek ludzki czelność nazywać pożywieniem, do tego dokładamy tonę kosmetyków, tonę plastiku i niebotycznie dużą ilość stresu, to jak robimy sobie taki detoksik, to tak jakbyśmy próbowali wylewać stonącego Titanica w wodę kubkiem. A potem nagle przychodzi dzień, w którym już nie wiemy, czy boli nas brzuch, głowa, czy może po prostu życie. A teraz wyobraź sobie, że masz w swoich rękach coś, co ma potencjał wyeliminować z twojego ciała wszelkiego rodzaju metale ciężkie, pestycydy, toksyny, co może odtruć i nabudować twoją krew, co może oczyścić twoją limfę, odciążyć twoją wątrobę i pozbyć się złogów w jelitach. A najlepsze jest to, że to coś jest wielkości ziarenka, Grochu. Brzmi zbyt dobrze? Jasne, ale tak właśnie działa Chlorella Pyrenoidosa Sorokiniana, czyli najsilniejsza forma zielonej żywności, z jaką kiedykolwiek miałem styczność. Chlorella to jest jednokomórkowa alga, która pojawiła się na naszym pięknym globie około dwóch miliardów lat temu. Nieprzypadkowo to właśnie ona zapoczątkowała całą rewolucję tlenową na naszym globie. Bez niej po prostu nie byłoby nas. Ale dzisiaj nie będziemy mówili o historii Ziemi. Chodzi o to, że ta alga ma absolutnie niezwykłe właściwości biologiczne. Po pierwsze, jest najbogatszym źródłem chlorofilu na planecie Ziemia. Po drugie, zawiera tylko i wyłącznie ona na całej Ziemi unikalny czynnik wzrostu chlorelli, czyli C G F, który nieprawdopodobnie regeneruje nasze komórki. Ma też potężną ścianę komórkową, w której zawiera się specjalny biopolimer sporopolenina, który działa jak magnes na wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia. Zawiera też kompletny zestaw aminokwasów, naturalne formy witaminy z grupy B, świetnie przyswajalne żelazo i wielonienasycone tłuszcze, w tym omega trzy. Ale, i to jest klucz, nie każda chlorella to Chlorella Pyrenoidosa Sorokiniana. Większość tanich wersji, jakie możemy znaleźć na rynku, to po prostu pasza dla zwierząt. Rośnie w metalowych tubach, bez dostępu do światła słonecznego, czystej, żywej wody. Karmiona sztuczną pożywką, barwiona zielonym pigmentem. Chlorella, o której mówię, która ma tak wspaniałe korzyści dla naszego zdrowia, którą sam stosuję od lat, rośnie naturalnie, w czystej wodzie, pod światłem słonecznym. Suszona w trzydziestu jeden stopniach metodą steam, która zachowuje pełną żywość chlorelli, bez utraty enzymów i wartości odżywczych. Jest badana na pięćset osiemdziesiąt jeden parametrów, to jest sześć dokumentów i dwadzieścia dwie strony, w tym metali ciężkich, pestycydów, wszelkiego rodzaju mykotoksyn, czyli odpadów metabolicznych grzybów, chlorofilu, feoforbidów i wszystkich wartości odżywczych. Tak jest badana zarówno na wejściu, jak i na wyjściu, podwójnie. Ale co najważniejsze, to nie jest suplement, tylko żywność funkcjonalna. I ta żywność funkcjonalna, w przeciwieństwie do suplementu, ma przeciętnie ośmiokrotnie większą wchłanialność niż większość suplementów na rynku, które oczywiście są sztuczne. Pewnie słyszałeś, a może, może i nie, że chlorella jest genialnym chelatorem, to znaczy fenomenalnie wiąże wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia i metale ciężkie. Sama matka natura stworzyła chlorellę do tego, aby ona oczyszczała na bieżąco zbiorniki wodne, a jakby nie było, nasze ciało to właśnie taki trochę zbiornik wodny. I tak jak wspominałem wcześniej, w jej ścianie komórkowej znajduje się tak zwana sporopolenina. I to właśnie ona działa jak naturalny magnes na wszelkiego rodzaju toksyny. Na wejściu do komórki dożywia ona ją, a na wyjściu zbiera wszelkiego rodzaju odpady, w tym metale ciężkie takie jak rtęć, ołów, kadm, arsen i bezpiecznie wyprowadza je z organizmu, bo ma bardzo dobrą trwałość jako chelator, czyli długo wiąże. I dzięki temu często znika to uczucie, jakbyśmy mieli wiecznie lekkiego kaca, bo to często może być zatrucie metalami, które są dosłownie wszędzie, a my nawet o tym nie wiemy. Dodatkowo chlorella fenomenalnie Oczyszcza i udrażnia nasze kanały, w tym główny kanał eliminacyjny, czyli jelito. I nie mówimy tutaj o przeczyszczeniu, tylko o oczyszczaniu. Ludzie, którzy od lat mówią: mam brzuch jak balon, jestem wzdęty, ciągle mnie wzdymie, zaparcia to ja mam od liceum. Często po kilku tygodniach z chlorellą, samą chlorellą mówią: o wow, jest lżej. Dlatego, że chlorella posiada w sobie dwa rodzaje błonnika. Pierwszy nierozpuszczalny, działa jak szczotka, drugi rozpuszczalny dożywia, odżywia bakterie. I one naprawdę w nas robią świetną robotę. I to nie tylko lżej jest nam fizycznie, ale też na głowę, dlatego że dziewięć na dziesięć sygnałów, przypominam, jest wysyłanych z jelit do mózgu, a nie z mózgu do jelit. Dodatkowo, przez to, że jest bardzo zasadowa, to zmienia też na bardzo korzystne środowisko w naszych jelitach. I dzięki temu pasożyty, candida, grzyby, wszelkiego rodzaju różne bakterie gnilne nie mają tam środowiska do życia i po prostu zabierają walizki i się wyprowadzają. I tutaj nie chodzi o to, że musimy z czymś walczyć, tylko po prostu zmienić klimat. Dodatkowo chlorella świetnie odżywia komórki. Nasze komórki, mamy ich siedemdziesiąt miliardów, około. Dlatego, że zawiera coś, co nazywa się Chlorella Growth Factor, czyli tak zwany C G F, czyli czynnik wzrostu chlorelli, spotykany tylko w chlorelli. Brzmi bardzo technicznie, ale jego zasada działania jest bardzo prosta. Regeneruje wszystkie błony śluzowe naszego ciała. Czyli jeśli mamy problemy jelitowe, suchość w ustach, pękające naczynka, czy zimne dłonie chociażby, to znak, że potrzeba tutaj jakiejś formy odbudowy. To właśnie robi dla nas ta maleńka, zielona istota. I coś, co dla mnie było absolutnym game changerem, czyli regulacja apetytu i zmniejszenie łaknienia, a nawet wręcz odrzucenie od słodyczy. I nie do końca to jest tak, że wiesz, spala tłuszcz. Tam nie ma żadnej magicznej kapsułki, ale nasze ciało, kiedy jest dobrze oczyszczone i dobrze odżywione, to przestajesz mieć ataki głodu, nie musisz pić już trzeciej kawy, nie potrzebujesz szybkiego cukru, żeby nabrać energii do działania i do pracy. I nie rzucasz się na szafkę ze słodyczami w nocy, kiedy pasożyty mówią: halo, to nasz czas, żeby jeść. Po prostu jesteś nasycony i czujesz się sobą. Tak było w moim przypadku. I teraz historia z życia wzięta. Jedna z naszych klientek kiedyś kupiła sobie chlorellę na promocji. Bio, czysta, najlepsza. Trzy dni później szpital i zatrucie rtęcią. Okazało się, jak z większością produktów i chlorelli na rynku, produkt nie był czysty, mimo zapewniania o zielonym pochodzeniu, organiczności produktu i tak dalej. I to nie jest wyjątek. Zdecydowana większość chlorelli na rynku światowym jest absolutnie zanieczyszczona. A czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Jeśli sama chlorella w sobie jest już brudna, to ona zamiast ściągać z nas i wiązać te toksyny, co robi? Oddaje. A człowiek, jak już wiemy, jest również zbiornikiem wodnym. Dlatego podkreślam, chlorella dobrej, wysokiej, najwyższej absolutnie jakości może nam bardzo pomóc, może być bardzo wspierająca, ale jeśli sama jest zanieczyszczona, to może nawet bardziej zaszkodzić niż pomóc. Przez dziewięć lat zmagałem się z refluksem żołądkowo-przełykowym. Jeśli znasz kogoś, kto ma refluks lub sam go przechodziłeś lub masz, lub też zgagę, to wiesz dobrze, o czym mówię. I nie przeczytałem tego, co teraz Ci zamierzam powiedzieć w książce. Nie wywnioskowałem tego z filmu na YouTubie.
Nie posłuchałem o tym na TikToku ani w podcaście. To jest moja własna historia z mojego własnego brzucha. Każdy posiłek, który jadłem, był jak wrzucenie cegły do mojego żołądka. Czasami jedzenie potrafiło zalegać we mnie trzy, cztery, pięć godzin, zanim przeszło dalej do jelita cienkiego. I wiesz co? To była straszna męczarnia. A z racji tego, że postanowiłem sobie wiele lat temu, że nie będę chodził leczyć czegokolwiek do ludzi z medycyny konwencjonalnej, chyba że spadnie mi czapka z głowy i akurat będę musiał pojechać na S O R, jasne, medycyna ratunkowa to jest coś innego, to po prostu sam zajmowałem się tym tematem i szukałem dla siebie rozwiązania. Ale w tym wszystkim zajęło mi to trochę czasu. W tym czasie moje trawienie nie istniało. Moja cera była rozsypana, wszędzie miałem wysypkę. Zaparcia to było najgorsze, były ciągłe, były przez wiele lat, nie mogłem sobie z tym <laughs> nic za nic w świecie poradzić. Do tego mój sen był naprawdę mega tragiczny. I tak, sięgałem po wszystko. Śliwki wiele razy, siemię lniane oczywiście, babka płesznik jak najbardziej. Setki różnych suplementów od medycyny chińskiej aż po ajurwedę, aż po galaktykę mleczną również. Nazwy na opakowaniu brzmiały na jelita, na florę, na wzdęcia, na trawienie. Wszystko bardzo obiecujące, ale przez te dziewięć lat kompletnie bez efektu. Najgorsze było to, że bardzo zdrowo w tamtym czasie już jadłem. Unikałem jakiegokolwiek przetworzonego jedzenia, cukru, alkoholu, a mimo to cały czas, niestety, moi przyjaciele mogą to potwierdzić, ci, którzy to oglądają, pewnie teraz się śmieją, pierdziałem, jakby Bóg mnie opuścił. I to bez przerwy, cały czas. A najgorsze było to, że badania miałem idealne. I wtedy trafiłem na Chlorellę Pyrenoidosa Sorokiniana i nie, nie wydarzył się żaden cud i strzelały wszędzie fajerwerki. To nie tak. Ale faktycznie po kilku dniach poczułem już pierwszą różnicę. Brzuch jakby był taki trochę spokojniejszy. Po około tygodniu do dwóch tygodni pozbyłem się po raz pierwszy na kilka dni pod rząd zaparć. I od tego momentu minęły prawie trzy lata. Po miesiącu czułem, jakby moje ciało w końcu odetchnęło. Jakby coś się w nim uspokoiło, coś oczyściło, coś odżywiło. I wtedy zrozumiałem naprawdę dobrze, co miał na myśli pan Hipokrates, który prawie dwa i pół tysiąca lat temu powiedział: niech lekarstwo będzie twoim pożywieniem, a pożywienie twoim lekarstwem. Chodziło mu o żywność. Być może zielona żywność w postaci chlorelli Pyrenoidosa nie ma jakichś super umów z fit influencerami, którzy tylko próbują wciskać nam nowe rzeczy. Być może nie błyszczy na TikToku, ale robi jedno, robi robotę, bo to jest żywność, którą nasze ciało doskonale rozpoznaje i potrafi wykorzystać. A jak potrafi wykorzystać, to w naszym ciele aktywują się pewne procesy, genialne procesy samoleczenia, które działają w ciszy, głęboko, dokładnie tam, gdzie trzeba. Bo to mądre ciało doskonale wie, w jaki sposób regulować się i samo uzdrawiać, i leczyć, doprowadzać do homeostazy, ale potrzebuje czego? Dobrze oczyszczonego środowiska, tak jak ta rybka, bo Tylko i wyłącznie oczyszczona komórka może działać prawidłowo, a nie ma leczenia bez oczyszczenia. Takich komórek w sobie mamy około siedemdziesiąt miliardów. Więc jeśli czujesz, że to, co mówię, rezonuje z Tobą w jakikolwiek sposób, to nie ignoruj tego. Ciało zawsze wie, tylko głowa musi dogonić, a nasza wrodzona intuicja jest już w nas. W opisie pod tym filmem znajdziesz link do tej konkretnej chlorelli Pyrenoidosa, której my w Witalności używamy od lat. Na naszym pokładzie jest już prawie dziesięć tysięcy klientów, a przez dwadzieścia pięć lat istnienia tej konkretnej chlorelli Pyrenoidosa, chlorelli tej spróbowało ponad sto tysięcy klientów. Bezpiecznej, sprawdzonej od dwudziestu pięciu lat, to jest ćwierćwiecze, przebadanej na pięćset osiemdziesiąt jeden parametrów. Absolutnie czystej i bezpiecznej. Takiej, która nie przeszkadza naszemu ciału, tylko je wspiera. Jeśli masz pytania, napisz do nas na WhatsApp. Jeśli potrzebujesz poprowadzenia, nasz zespół jest dla Ciebie. Jeśli potrzebujesz skorzystać z indywidualnie dobranego dla Ciebie i dla Twojej rodziny porcjowania, otrzymasz je w ciągu dwudziestu czterech godzin od momentu zakupu. Jeśli poczujesz, że to jest ten właśnie moment, to zacznij. A my widzimy się już niedługo po drugiej stronie pełni witalności. I to na zielono.